Nikt przed tobą się nie ostoi, dopóki żyć będziesz. Będę z tobą, nie odstąpię cię, ani cię nie opuszczę. Bądź mocny i mężny, tylko bądź mocny i bardzo mężny, aby ściśle czynić wszystko według prawa. Nie odstępuj od niego ani w prawo, ani w lewo, aby ci się wiodło wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Niechaj nie oddala się ta księga od twoich ust, ale rozmyślaj o niej w dzień i w nocy, aby ściśle czynić wszystko, co w niej jest napisane, bo wtedy poszczęści się twojej drodze i wtedy będzie ci się powodziło. Czy nie powiedziałem ci, bądź mocny i mężny? Nie bój się i nie lękaj się, bo Pan Bóg twój będzie z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz, Michale.
Dzielna kobieta. Trudno o taką. Jej wartość przewyższa perły. Serce małżonka ufa jej, nie brak mu niczego. Gdyż wyświadcza mu dobro, a nie zło, po wszystkie dni życia swego. Podobna jest do okrętów handlowych, z daleka przywozi żywność. Wstaje wcześnie, gdy jeszcze jest noc. Daje żywność swoim domownikom. Gdy zechce mieć rolę, nabywa ją. Pracą swoich rąk zasadza winnicę. Wyczuwa pożytek ze swojej pracy, jej lampa także w nocy nie gaśnie. Otwiera swoją dłoń przed ubogim, a do biedaka wyciąga swoje ręce. Sama sobie sporządza okrycia, jej szata jest z purpury i bisioru. Mąż jej jest w bramach szanowany, zasiada w radzie starszych kraju. Dziarskość i dostojność jest jej strojem. Z uśmiechem patrzy w przyszłość. Gdy otwiera usta, mówi mądrze, a jej język wypowiada dobre rady. Czuwa nad biegiem spraw domowych, nie jada chleba niezapracowanego. Jej synowie nazywają ją szczęśliwą. Jej mąż sławi ją, mówiąc: jest wiele dzielnych kobiet, lecz ty przewyższasz wszystkie. Zmienny jest wdzięk i zwiewna jest uroda, lecz bogobojna żona jest godna chwały. Oddajcie jej, co jej się należy, niech ją w bramach wysławiają jej czyny. Ewelinko, życzymy Ci, żebyś właśnie była taką dzielną kobietą.
We breathe you in, Holy Spirit. We breathe you in.